Parlament Europejski bardzo często jest postrzegany jako taka instytucja daleka od obywateli. To wynika z tego, że przepisy unijne, ta legislacja jest mało zrozumiała, język unijny to jest taka nowomowa często dla wielu obywateli też mało zrozumiała. Jest takie poczucie w związku z tym, że wybory do Parlamentu Europejskiego są wyborami drugiej kategorii, wyborami mniej ważnymi niż te samorządowe czy sejmowe, że wybieramy naszych przedstawicieli, którzy gdzieś tam znikną w Brukseli i nie będziemy ich przez następne kilka lat widzieć. Tymczasem myślę, że nic bardziej błędnego w takim postrzeganiu tej rzeczywistości. Te wybory do Parlamentu Europejskiego są wyborami niesłychanie ważnymi, bo w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego zdecyduje się wizja Unii Europejskiej i wizja też, którą będą przecież prezentować instytucje unijne, w tym Parlament Europejski na następne lata. Czy to będzie wizja Europy, która będzie troszczyła się o polskich i także oczywiście przedsiębiorców z innych krajów Europy Środkowo-Wschodniej, czy będzie nakładała Unia na nich przepisy takie protekcjonistyczne, taki gorset, który na przykład próbuje się w tej chwili nakładać na polskich przewoźników. Firmy przewozowe niestety zgodnie z nowymi regulacjami, jeżeli one by miały wejść w życie, no będą obciążone bardzo poważnie i finansowo, i regulacyjnie w zakresie konieczności spełnienia nowych obowiązków. Tym będą musieli się zająć przyszli posłowie do Parlamentu Europejskiego w kolejnej kadencji. Czy będzie utrzymana strefa Schengen w dotychczasowym kształcie, a więc czy Wielkopolanie, Polacy będą mogli korzystać z dobrodziejstw braku kontroli granicznych i też nie będzie tego utrudnienia dla przedsiębiorców. Bierzemy parlamentarzystów do Parlamentu Europejskiego, którzy chcą pracować w komisjach, które będą komisjami zajmującymi się sprawami, które są blisko obywateli, którzy będą osobami związanymi z regionem, czy też postawimy na osoby, których, no, chociażby tak jak pani premier Ewa Kopacz, których dotychczasowe związki z regionem po pierwsze nie były duże, ale których też postępowanie w polityce międzynarodowej można uznać, mówiąc w oględny sposób, za mało udane, jeśli weźmie się chociażby pod uwagę to, że była tą osobą, która zaakceptowała właśnie ten szkodliwy mechanizm relokacyjny dla uchodźców. Myślę, że ci wyborcy, którzy dzisiaj zastanawiają się, czy właśnie głosować na Koalicję Europejską, czy na inne ugrupowanie, powinni brać pod uwagę, że kandydaci Koalicji Europejskiej to są w zdecydowanej większości osoby, które z regionem związków nie mają, a ich doświadczenie w polityce międzynarodowej też jest, mówiąc oględnie, umiarkowane.
My jako Prawo i Sprawiedliwość walczymy o dwa mandaty w Wielkopolsce. Walczymy o to, żeby z jednej strony no tutaj była mocna reprezentacja z pewnym doświadczeniem międzynarodowym i cieszę się, że choćby lider naszej listy, pan profesor Zdzisław Krasnodębski, jest taką osobą, która niewątpliwie i ze względu na funkcję, i ze względu na dotychczasową pracę ma ogromne doświadczenie w sprawach międzynarodowych, ale ta lista to też cały zestaw osób związanych z różnymi częściami regionu. To z swojej strony też na koniec dodam, że zajmowałem się różnymi sprawami związanymi z działalnością Parlamentu Europejskiego w przeszłości. Ja współpracowałem z trójką posłów do Parlamentu Europejskiego, począwszy od roku 2004, to był Marcin Libicki, Konrad Szymański i Ryszard Czarnecki. I zajmowaliśmy się jedną taką sprawą, która też z sukcesem, jak się okazało później, miała dla Jarocina i okolic Jarocina, jak sądzę, istotne znaczenie. To znaczy kwestia akcyzy na używane samochody. Tutaj podobnie jak okolice Gniezna, to tak samo okolice Jarocina, Kalisza, Pleszewa. To jest okolica, gdzie bardzo dużo przedsiębiorców wtedy, w tej chwili też jeszcze całkiem sporo osób prowadzi działalność gospodarczą polegającą na sprowadzaniu używanych aut z zagranicy i ich dalszej sprzedaży. Po wejściu Polski do Unii Europejskiej na te auta był nałożony wysoki podatek akcyzowy. My w Komisji Petycji Parlamentu Europejskiego otrzymywaliśmy szereg takich zgłoszeń właśnie skarżących się na ten wysoki podatek i w toku różnych działań udało się ten podatek uchylić, dzięki czemu uratowaliśmy wiele miejsc pracy w Wielkopolsce, jak sądzę, ale też pozwoliliśmy konsumentom na to, żeby mogli kupować używane auta w przystępnych cenach sprowadzane z zagranicy. Zachęcony tym doświadczeniem pracy w Komisji Petycji Parlamentu Europejskiego z czasów, kiedy jeszcze doradzałem przewodniczącemu tej komisji, posłowi Marcinowi Libickiemu, jeżeli wyborcy obdarzą mnie swoim zaufaniem i wybiorą do Parlamentu Europejskiego, chciałbym właśnie, aby była to jedna z tych komisji, w których będę pracował.
Zdarzenie jeszcze, bo ostatnio jak pan poseł przyjął nasze zaproszenie i odwiedził gminę Jaraczewo, to do dzisiaj się śmiejemy z kolegami, bo w tym dniu, w którym był jako poseł, na drugi dzień okazało się, że został ministrem, <laughs> więc mówimy, że wszyscy, co przyszli na spotkania, zainteresowanie jak na taką małą miejscowość Brzustów było dość duże, no śmiali się, że mieli ministra, nie zawsze się zdarza, żeby przyjechał minister, a to akurat tak się złożyło, że w tym dniu był, na drugi dzień się wszyscy dowiedzieli, że został wiceministrem spraw zagranicznych, także mamy tutaj taką dobrą aurę, <laughs> panie ministrze, więc musiał pan nas tutaj odwiedzić, bo to świadczy o tym, że będzie sukces.
To prawda. Tak było.
Oczywiście.
Że będzie sukces.
I to było też bardzo udane spotkanie, takie miło wspominam, tak, w Brzostowie rzeczywiście.
Czyli powiat jarociński gwarantuje szczęście.
<laughs>
Zobaczymy, jak to będzie. Ja oczywiście jestem z pokorą, przyjmę każdą decyzję wyborców. Mam co robić w ministerstwie, więc jeżeli nie zostanę wybrany do Parlamentu Europejskiego, to oczywiście w żaden sposób nie obrażę się na tą decyzję wyborców. Zasadniczą sprawą jest, żebyśmy mieli z Wielkopolski dwóch europarlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości. I zasadniczą kwestią jest, żeby wyborcy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość. A listę 10 kandydatów mamy tak dobrze skonstruowaną, że sądzę, że każdy duet z tej dwójki, z tej dziesiątki będzie dobrym duetem dla Wielkopolski w Europarlamencie.